Konwent Marszałków Województw Rzeczpospolitej to cykliczne spotkanie przedstawicieli członków zarządu wszystkich województw w naszym kraju. Uczestnicy spotkania prezentują problemy województwa, na terenie którego odbywa się konwent, a później nad nimi dyskutują. Przewodnictwo nad konwentem każde województwo obejmuje na okres pół roku. Każde posiedzenie konwentu trwa 2 dni.
Dzisiejszy dzień jest poświęcony problematyce obszarów wiejskich i tematom związanym z rolnictwem, z promowaniem zdrowej żywności polskiej, z problematyką agroturystyki, gospodarstw turystycznych, no, szeroko pojęte rolnictwo i obszary wiejskie.
W drugim dniu konwentu dominowały tematy dotyczące środków unijnych przyznawanych w ramach kontraktów wojewódzkich i programów operacyjnych. Andrzej Łoś, przewodniczący Konwentu Marszałków Województw Rzeczpospolitej, mówi, że prowadzenie obrad nie jest trudnym zadaniem.
To nie jest jakaś tam specjalna trudność, natomiast jest to duże zamierzenie organizacyjne, bo zgrać wszystkie dokumenty, następnie wybrać odpowiednie miejsce, staramy się zmieniać te miejsca, następnie doprowadzić do tego, żeby wszystkie dokumenty do każdego dotarły i żeby był jeszcze atrakcyjny program. To jest duże przedsięwzięcie organizacyjne, ale wdzięczne.
Organizowanie konwentu przynosi spore korzyści.
Dzięki temu, że się spotykamy systematycznie, co miesiąc, to tak nawzajem się od siebie uczymy. Każdy ma jakieś nowe, ciekawe pomysły, a poza tym bardzo często mamy wspólne interesy.
Lipcowy konwent odbył się na zamku w Kliczkowie. Był to świadomy wybór organizatorów.
Tym razem mamy okazję gościć w pięknym Zamku Kliczkowskim, który jak mało który obiekt na Dolnym Śląsku jest warty pokazania całej Polsce.
Dwudniowe obrady to nie tylko wypełnianie obowiązków. Na przedstawicieli województw czekały również nie lada atrakcje.
Zawsze dbamy o to, żeby po ciężkich obradach panowie marszałkowie mieli chwilę relaksu. Tym razem zdradzę tajemnicę. Panowie marszałkowie po pierwsze będą mogli wziąć udział w prawdziwym turnieju rycerskim, który jest tutaj przez rycerzy Zamku Kliczkowskiego przygotowywany, jak również będą jutro mogli gościć na poligonie w Świętoszowie, gdzie zobaczą czołgi Leopard.
Konwent Marszałków Województw Rzeczpospolitej nieprędko wróci na Dolny Śląsk, ale organizatorzy chcieliby, aby w przyszłości obrady ponownie zawitały do Zamku Kliczków.